O ten znak mi chodziło, tylko... No tylko właśnie. Super. Mam leki. Jest znaczek na krzyżu. I nic więcej. Rzućmy okiem na mapę. Dziedziniec cudów. Okej. Może ty coś dla mnie masz. Świecisz się na pomarańczowo. Nie? Zrobiłem rozróbę. Wybiłem wszystkich do nogi, ale i tak nie do końca wiem, gdzie mam się udać. Tu jest znaczek. Kosy. I co dalej? O, tam świeci się jakiś pan. A to sklepikarz jest. Tylko. Sporo tych zakamarków tutaj. Ale przynajmniej czysto jest. <laughs> O, prawie.
見つけたぞ。ルロワ・デテュンヌの部下、ラトゥーシュ。
Hmm.
おっと、やめておけ。見ろ。
Niezła akcja.
はあ、ゾクゾクするだろう。パリの善良なる市民は五体満足な物乞いに施しはしない。ルロワ・デ・テュンヌはそこに注目して、稼ぎの良くない従業員の意欲を駆り立てるというわけ。
あの男は。
足をなくした。さあどうする。あそこに乗り込んで大騒ぎしてネズミどもを震え上がらせ巣穴に返したって構わない。それとも追いかけてみるか。群れに紛れて主の元までついてゆく。いずれにせよ男の足はもうない。
これでよし。
診療所で焼灼しておけ。済んだら路上に戻せ。
よし、行くぞ。
アドバイスをどう。
まだよ。
一体何者だ。
Dobry koleś.
なぜ助ける。
以前から 君に注 目していた んだ、アルノ。
Chyba jest żądny władzy i dlatego nam pomaga.
バスティーユ牢獄で私と共に残酷な仕打ちにあえいだ者たちを救うことが私の務め。それに私もネズミの王が罠でもだえるのを見たくてね。自己紹介しよう。私はドナシャン・アルフォンス・フランソワ、サド公爵。ネズミ狩りに疲れたらぜひ会いにおいで。おや、素敵な跡を残したね。 <laughs> ではまた。
Niezły koleś. Najlepsze jest to, że on się nazywa Alfons.
夜は冷え込むな。
ああ、煙突があるさ。
平気そうだな。
何の煙突だ？閣下が就任時に下に作ったやつだ。あそこはいいぞ。抱かれた赤子のように暖かい。
Muszę gościa śledzić.
俺を突破しようとしたら。
Nie przeszkadzać. No i tak, jeszcze złodziej w tym momencie.
ムシュラトゥーシュ、まだ公民権を持たない奴らに治療を。
じきにお前の番が。
思っているよりも早く来るだろう。
A i żeby to... No i to miało być, że on se pójdzie dalej i w ogóle, ale to chyba jak zgubimy, jak nas wygrywa, no to się robi zupełnie inna sprawa.
Okej, podchodzimy kolejny raz do tego śledzenia. Troszeczkę mi to nie wychodzi.
夜は冷え込むな。
Nie jestem najlepszym śledczym.
閣下が就任時に下に作っ
Musicie mi to wybaczyć.
あそこはいいぞ。抱かれた赤子のように暖かい。
急ぐんだ。閣下は時間に厳しい。
Spróbuję to jakoś spokojniej zrobić. No i podchodzimy po raz kolejny do śledzenia.
夜は冷え込むな。平気そうだな。
Ponieważ nie jestem najlepszym śledcem, śledczym, troszeczkę słabo mi to wychodzi, ale mam nadzieję, że mi wybaczycie. To jest ta jedna z słabszych stron moich w tej grze.
急ぐんだ。閣下は時間に厳しい。下がれ。
ムシュラトゥーシュ、まだ公民権を持たない奴らに治療を。
じきにお前の番が来る。
思っているよりも早く来るだろう。
Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Eee, co, co ci jest? Przecież stoję sobie na dachu. Idź, nie przejmuj się tym, że jakiś koleś na dachu stoi. O, czas się kończy. Zajebałem to teraz totalnie. Ale lepsze to niż yy, zaczynać jeszcze raz. Teraz muszę go po prostu odnaleźć. Okej, jest tam.
Nie, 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 nie. Uff. Blisko było.
あの方がティエリにしたことって本当か？
ああ、奴の叫び声はまだ覚えてる。原因は些細な会計ミス。
信じられない。利益をくすねでもしたんだと思ってた。
いや、いちを書き間違えただけ。
なるほ
Okej.
ど。なら急ごう。
Okay. Uff, wyszło. Średnio, bo średnio, ale jakoś wyszło.
早く中に入れろ。何か妙だな。
死んでます。
ならドブに捨てて中に入れ。
Okej. No chodź. <laughs> O, to było piękne.
Non, laissez-moi vivre. Je vous en prie, laissez-moi la vie.
Okej, wyciąłem wam tam kawałeczek, ponieważ wszedłem i szybko zginąłem. A nie chciałem tego pokazywać już dziesięć razy, więc zrobiłem takie małe, małe cięcie. Um, gość jest tam. Muszę tylko znaleźć jakąś drogę wejścia do tego budynku.
待てよ。
Się będziesz głupiaczył w moją stronę.
揉め事か。誰かいる。
Okej. To mi w pewien sposób ułatwia.
火事で大やけどを負い家族を失ったことに。
大やけど？大やけどの患者は大抵命を落とすぞ。
強力な酸を数滴使え。素人目にはわからない。
Tu się ludzie drą, no nie zwraca uwagi nawet na to. Spoko, po prostu. Gdzie pan jest tasakiem?
ルロワ・デテュンヌを渡せば命までは取らない。
地下墓地だ。古い教会の地下墓地にいる。
ラトゥーシュ、もっと骨のあるやつかと思ったのに、ご主人様が残念がる。
神よ、お助けを。
<laughs> O Boże. Też myślałem, że koleś, nie wiem, będzie stawiał się czy coś, a ten jest tam. Dobra, idź, wyciągnij go. Szybko. Jeśli by ktoś chciał, to może tutaj wszystkich gości powybijać w okolicy, ale przymusu nie ma i to jest właśnie dobre w tej grze. Jupi! Uciekłem. No i wpakowałem się znowu w kabałę. Po co od razu straż, ja tu ludzi ratuję? Chyba mnie jeszcze tutaj nie lubią za bardzo. Cóż poradzić, takie czasy. Okej. Moja tapetka się zmieniła, <laughs> więc chyba czas kończyć. To znaczy, na drugim monitorze widzę tapetkę, która mi się zmienia w określonej porze. To akurat nie jest wyznacznik tego, że powinienem kończyć nagrywanie tego odcinka, ale to jest dobry moment, ponieważ dowiedzieliśmy się, gdzie jest ukryty pewien koleś, którego musimy odnaleźć. A Ym, Okej. Dzień dobry pani. Halo? Okej. Nie da się z nią pogadać i tu mamy kolejnych przestępców. No fajnie. <laughs> I znowu piękne zabójstwa. Oczywiście nikt tego nie widział i możemy uciekać. Dobra. Tutaj na tym daszku zakończmy to piękne polowanie na przestępców na ulicach Starego Paryża, bo tak to wybije ich tutaj wszystkich i nie dożyją naszych czasów. I kto będzie kradł samochody. Okej. Jak skończy się nasze polowanie na króla zdrajców, gdzie go znajdziemy, co z nim zrobimy, kiedy to zrobimy, dowiecie się w przyszłych odcinkach. Razem ze mną i Arno w wersji japońskiej. Ja pozdrawiam, cześć. Trzymajcie się, pa pa.